Czas na matmę! Czas na matmę!
Jeżeli chcesz rozpocząć z dzieckiem ćwiczenia związane z pojemnością, a jest zima, lub po prostu nie lubisz dziecięcych zabaw z wodą w mieszkaniu, pozwól mu na doświadczanie pojemności na sucho.
Koraliki.
Wiesz, co to są te spożywcze rzeczy poza fasolą? To jest kasza jaglana. To jest cieciorka, a to jest soczewica. To są pojemniczki. Weź sobie jeden pojemniczek i zobacz, jak się otwiera. Czy łatwo ci się otworzy, czy nie. I twoim zadaniem jest, żeby włożyć do każdego pojemniczka inną rzecz, ale tyle, żeby się maksymalnie zmieściło, tak? Znaczy, żeby weszło do pełna, żeby ten pojemniczek był wypełniony, ale tak do pełna, że można go zamknąć, dobrze? Nic nie wystaje, tylko żeby można było go zamknąć. Chciałabym, żebyś ułożyła od lewej strony najpierw ten pojemniczek, w którym jest najwięcej czegoś, tak? Powiedz jeszcze raz, dlaczego puste na końcu?
No bo kostka się nie zmieściła. Wszystkie pojemniczki są takie same.
Mhm. Czyli od lewej strony uważasz, że najwięcej się zmieściło kaszy jaglanej. Dlaczego?
No bo jest najmniejsza.
Mhm. Potem soczewica.
Bo jest troszkę większa.
W którym pudełeczku jest tyle rzeczy, że możesz je policzyć bez problemu. W którym?
Tu, tu, tu i tu. 8, 4, 3, 2, 0.
Czyli im mniejsza rzecz, tym mieści się
Bardziej.
bardziej, czyli mówimy więcej, tak? Mhm. A im większa rzecz, tym mieści się mniej rzeczy.
Mniej rzeczy.
A czasami?
0.
Co to ja dzisiaj do Was przyniosłam?
Pudła.
Coś więcej o tych pudłach, jakbyście powiedzieli.
Jedne są okrągłe, a jedne prostokątne albo kwadratowe.
Pięknie. Co jeszcze? Leonardo, czym się różnią?
Rozmiarem.
Co to znaczy, że różnią się rozmiarem?
Czyli że jedne są mniejsze, drugie większe.
Każdy niech sobie pomyśli, wybierze sobie w myśli pudełko i pomyśli, jaka rzecz w tej sali jedna do tego pudełka się mieści, a jaka rzecz się nie zmieści. Która rzecz według Ciebie się nie mieści?
Dinozaur.
Spróbuj włożyć tego dinozaura. Wszyscy widzą, że się nie mieści?
Tak.
Świetnie. A teraz co uważasz, że się zmieści?
Chomik.
Włóż.
Która z tych rzeczy się zmieści do pudełka? A która rzecz się nie zmieści do pudełka? Co się nie zmieści?
Dinozaur.
Która rzecz na pewno zmieści się do tego pudełka?
Ta.
No to wkładaj. A która rzecz się nie zmieści? A już, no.
Ta.
To się zmieści czy nie? A dla kogo to było trudne?
Dla mnie. Dla mnie też. Dla mnie nie.
Też było. Czyli znalazłeś teraz rzecz, która się nie zmieści?
Tak.
Gabi, ile mamy pudełek?
3.
Helena, czym się różnią te pudełka?
Różnią się wysokością i wielkością.
Wielkością, świetnie. Do którego z tych pudełek wejdzie najwięcej piłek?
Do dużego. Do tego. Do tego. Do tego.
Do tego. Igor?
Do tego.
Czyli słuchajcie, okazało się, że najwięcej osób uważa, że do tego pudełka wejdzie najwięcej piłek, tak? Wkładacie piłki tak, żeby zamknąć pudła.
Już Leo, nie pakuj, bo nam się nie zapakuje. Leo.
Jak sprawdzić, w którym pudełku rzeczywiście jest najwięcej piłek?
Policzy.
37,
37, 38, 30, 38.
38 i puste pudełko. Czyli ile? No to rzeczywiście mieliście rację, najwięcej było?
Tak!
Świetnie oszacowaliście. Dziękuję Wam bardzo.
Do widzenia!